Jeżeli my wypłacimy 330 miliardów dolarów, to ja się pytam, co w tej Polsce jeszcze zostanie? Powiem wam, co zostanie. Zostanie armia Słowian, gdyż tylko ona będzie mogła uratować kraj, uratować naród. Gdyż naród jest najważniejszy. Tak jak dla księży, dla duchownych, ich wierni, tak również armia jest najważniejsza. Szanowni Państwo, powiem tak. Obok mnie siedzi kapitan Armii Słowiańskiej Wacław Radecki. On odpowiada za 2/3 Rzeczpospolitej Polskiej. Tam, gdzie tworzą się nasze oddziały. Szanowni Państwo, oddziały i armia musi mieć środki. Skąd te środki, kapitanie, możemy pozyskać, aby nabyć broń, amunicję, materiały wybuchowe po to, aby bronić własnego kraju. Nie wysyłać ludzi na wojny poza granicami. Jak obronić kraj, jak przygotować ludzi, bo to jest w tej chwili najważniejsze, bo wkrótce rozpoczną się działania wojenne, o czym większość społeczeństwa nie zdaje sobie sprawy. Czy ja się mylę?
Nie, pan się nie myli, panie majorze. Sprawa wygląda tak. Zwracam się do wszystkich rodaków, bo niektórzy się czują Polakami, ale nie czują się rodakami, nie czują naszej więzi z naszą ziemią. Zagrożenie jest i to wszyscy wiedzą, niektórzy tylko z przymrużeniem oka patrzą na to, że co tam sobie opowiadają panowie youtuberzy. Sytuacja jest podbramkowa, proszę państwa. Odbieram telefony. Ludzie dzwonią z całej Polski. Proszą i chcą się zapisać do armii słowiańskiej. Wysyłamy im deklarację, oni nam przysyłają i mamy już listę swoich ludzi, którzy chcą bronić. Nie atakować. My nie chcemy atakować. My jesteśmy za słabi, żeby atakować. My jesteśmy silni duchem, bo tacy ludzie się do nas zgłaszają. Chcą bronić naszej ojczyzny i szykujemy się na obronę, nie na atak.
Czyli ulica odpada. Czyli nie wyprowadzamy ludzi na ulicę.
Ulica odpada. Nie wyprowadzamy ludzi na ulicę.
Tak, ale skąd, kapitanie, pozyskać środki teraz? Skąd te środki wziąć? Przecież wiadomo, że Polacy, zwykli, prości ludzie nie mają takich środków, żeby zakupić tą broń. Wiadomo, że fundacja może wiele, ale fundacja nie ma pieniędzy. Nie jesteśmy fundacją przykładowo pani prezydentowej. Nie jesteśmy fundacją taką znaną, gdzie firmy przekazują środki na zakup broni, amunicji i materiałów wybuchowych, ale musimy się przygotować. Skąd te środki możemy uzyskać?
No powiem tu państwu i panu, panie majorze, ludzie dzwoniąc, powtarza się sytuacja jak sprzed II wojny światowej. Tak zwany wdowi grosz. Chcą ludzie wpłacać, żeby była ta armia. Dlatego nie wierzę, żeby jakieś firmy nam dały pieniądze. To jest niemożliwe.
Chyba że tacy się znajdą. Apelujemy, proszę, jeżeli jesteście za tym, żebyśmy stanowili swoją obronę, zachęcam do wpłacania. Konto jest pod filmem.
Czyli rozumiem z tego, kapitanie, że sytuacja już jest na tyle już poważna, że trzeba po prostu już na gwałt przygotowywać ludzi. Czy wytworzyć armię w terenie, na wzór szwajcarski.
Trzeba Tak, stworzymy nasze struktury już w terenie. Nie powiem jak, nie powiem gdzie, bo to jest nasza tajemnica, ale ludzi się coraz więcej zgłasza. Myślę, że po tym filmie, który zostanie wyemitowany, będą się zgłaszać. I proszę ludzi, mężczyzn i kobiety, Polki, Polaków, którzy są silnego ducha. Nie ci, którzy tylko się chcą zapisać i potem się chwalić, że się zapisali do Armii Słowiańskiej. Nam trzeba ludzi silnych i mocnych.
To znaczy, miałem dzisiaj, szanowni państwo, tutaj odpowiem panu również telefon. Telefon od księdza. Księdza, który jest wikarym na parafii. Nie będę mówił, której parafii.
Wiadomo.
Fakt jest faktem, że powiedział mi tego typu tekst. Mój panie majorze, ja jestem Polakiem. Jestem księdzem polskim, a nie watykańskim. Jestem księdzem polskim i za kolendę, którą zebrałem, kupiłem 3 kałachy i zbroję ludzi, swoich parafian na swojej parafii. Praktycznie w tej chwili mam około 80 jednostek broni i każda jest przypisana człowiekowi, który zamieszkuje moją parafię. Dlatego ja myślę, kapitanie, że należałoby wydać chyba rozkaz dla wszystkich księży tych polskich, bo wiadomo, że w większości księży są księży polskimi, ale są też księża niekoniecznie polskie, którzy mają pstro w głowie i nie myślą o swoich barankach, o swoich przykładowo rodakach. Myślą o tym, jak się obłowić, jak dobyć jak najwięcej pieniędzy i żyć sobie ponad stan. A Polska dla nich winna być najważniejsza, gdyż to oni mają w tej chwili kasę i oni mogą wyegzekwować na zakup tej broni, aby parafie mogły się przygotować. A parafie to będzie nic innego w mojej ocenie jak armia na wzór szwajcarski, czyli każda parafia uzbrojona po zęby za pieniądze księdza. Może nie tak, może nie księdza, bo to parafianie dali, prawda?
No.
Parafianie dali. I ci parafianie winni domagać się bezpieczeństwa. Na księdza trzeba patrzeć w takim przypadku z podziwem i z zazdrością, że jest patriotą, że jest przede wszystkim księdzem polskim, a nie watykańskim. Czyli apelujemy do wszystkich dekanatów, do wszystkich parafii, do wszystkich księży, proboszczów. Wy macie pieniądze. Tak na marginesie powiem ci, kapitanie, jedno, że ja znam konta niektórych, może nie parafian, ale niektórych Proboszczów, niektórych ludzi, którzy są na wysokich stanowiskach w hierarchii kościelnej. Znam konta. Ktoś powie, a skąd, Kudliński, znasz konta? Otóż śniło mi się. I wiem, że poniżej miliona to mało który proboszcz ma na swoim koncie. Więc jeżeli by te miliony przeznaczył na zakup broni, więc jesteśmy totalną armią uzbrojoną po zęby. W każdej parafii zrobić magazyny żywności, uzbroić swoich parafian od 12 roku życia do 65. I wtedy będziemy silni. Tylko czy księża odpowiedzą na nasz apel? Jak sądzisz?
Myślę, że nie, ale jest jeszcze...